No witam, chciałem takie krótkie porównanie i podsumowanie tego, co można, z tego co się orientuję, co można kupić na jakichś tam tych grupach facebookowych odnośnie budownictwa szkieletowego w kwestii materiałów elektroinstalacyjnych. Konkretnie mówimy tu o puszkach. Jest kilku oferentów, które te puszki sprzedaje. Jest pan, który sprzedaje również te puszki ABB, nieco drożej, ale fakturę wystawia na przykład, jeżeli komuś bardzo potrzeba, jak najbardziej. Jest mój taki kolega, który jakieś tam też ma w ofercie. Niebieskie to pewnie jakieś Etmany, tak mi się wydaje. Jest też pan Przyłębski, który się ogłasza, że sprzedaje przewody w peszlu i puszki elektryczne. Te puszki, które on ma w ofercie, to ma dwa rodzaje, z tego co wiem, właśnie ma Etmana, o ile się nie mylę, i drugie to są jakieś tam, to jest marketówka typowa, one są tak samo wyglądają w norweskiej Julii, tak samo wyglądają w Biltemie norweskiej i to są takie bardzo tanie puszki, naprawdę 14 czy tam 13 koron kosztuje jedna, czyli w przeliczeniu na złotówki to jest porównywalnie byłoby z puszką taką do regipsu, powiedzmy w Polsce, około 4-5 zł, ale one są, no nie są dobrymi puszkami, no. Po pierwsze, można je użyć gdzieś tam do pojedynczego gniazdka. Po pierwsze, system mocowania, one są mocowane na gwoździe, z boku się wbija gwoździe. I to jeszcze nie jest jakoś tam bardzo uciążliwe, ale uciążliwe jest utrzymanie dystansu, żeby ta puszka nie była zbyt głęboko i żeby nie wystawała. Jeżeli jest za głęboko, to jeszcze jest jakiś tam niewielki problem, ale problem jest, jeżeli wystaje, tak? Jeżeli z gipsu będzie wystawała, dociąć się jej nie za bardzo da, bo ten pierścień mocujący gniazdko w środku przeszkadza. No a jak wystaje, no to jest problem, no nie? Także sam system montażu jest po prostu do niczego. Te Etmany są, to jest taka typowo podróba, to jest typowo podróba takich skandynawskich puszek, no powiedzmy Elko robi bardzo dobre puszki, znaczy jakościowo bardzo dobre, drogie. I to jest typowo skandynawski wyrób i te Etmany wizualnie, poza kolorem, bo są niebieskie, wizualnie przypominają do złudzenia Elko. Czyli można założyć, że rozwiązania są skopiowane z Elko, czyli system mocowania łączników jest bardzo podobny albo taki sam wręcz. Dlaczego ja uważam, że one nie są też dobrymi puszkami? Znaczy, no są dobre, ale nie są optymalne i dlaczego uważam, że te ABB, które ja sprzedaję i oferuję i zalecam, są jakby najbardziej uniwersalne, właśnie chcę to pokazać. Te puszki Etmana wyglądają bardzo podobnie jak ta. Do złudzenia przypominają tą puszkę. To jest puszka Elko. Cena tej puszki jest w okolicach 70-65 koron, czyli jest drogą puszką.
Jakie ma zalety? Jest puszką samogasnącą, czyli plastik się bardziej tak smaży, topi, nie pali się płomieniem. Akurat ten model to jest model na pojedynczą płytę. Ona ma tutaj 12 mm, czyli to jest rozmiar na pojedynczą płytę gipsową. Nie jest w żaden sposób regulowana. Jedyne co można tu regulować, to po zwolnieniu blokad można kręcić pierścieniem, czyli puszka nie musi być jakby w poziomie, żeby później gniazdko sobie wypoziomować. To jest jej zaleta. Zaleta, przepraszam. To jest jedyne, co można w niej wyregulować. Teraz tak, jeżeli chodzi o łączenie tych puszek w pakiety. O tym żaden ze sprzedawców, którzy je mają, czy tam te Hetmany, nie mówi wam, bo prawdopodobnie tego nie wie. Da się to zrobić, ale tak, jest takich pierdolników kilka. Po pierwsze, tutaj takie ząbki trzeba podważyć, odblokować z jednej i z drugiej strony. Następnie wysunąć, powstaje nam dziura. W drugiej puszce robimy dokładnie to samo. No i dobra, można je przybić obok siebie, tak, do słupka, postarać się, ale one będą latały, będą się rozchodzić. Czyli do nich w zestawie jako opcjonalne akcesorium, to nie jest obligatoryjne, że po prostu się dostaje karton tego, taki łącznik jest. Ten łącznik kosztuje 4-5 koron. Niby niedużo, 2 złote, ale no nie, Polska to nie jest Skandynawia, gdzie w każdym sklepie można ten łącznik kupić. Są łączniki cienkie, takie jak te. I do niektórych systemów, które jakby mają szersze ramki, należy stosować łączniki grubsze, tak jakby półtora tego. To już zależne jest od wyboru osprzętu, jaki będziecie montować. I ten łącznik po prostu, żeby to miało ręce i nogi, trzeba te puszki złożyć. I ten łącznik tu z tyłu należy wsunąć. I w tym momencie mamy pakiet, tak? No i oczywiście kolejne tam, ile potrzeba. W Polsce chyba maksymalne ramki można kupić pięciokrotne, także, ale to już jest indywidualna sprawa, kto ile potrzebuje. No i to by było na tyle. I teraz tak, ta jest tylko na pojedynczą płytę. Występują one na podwójną płytę i występują też z pierścieniem wykręcanym, regulowanym. To nie jest jakiś tam problem używać odpowiednich puszek do odpowiednich pomieszczeń, na przykład do łazienki, gdzie mamy podwójną płytę plus dochodzą płytki.
Ale trzeba o tym pamiętać. Na dużych budowach nie ma problemu, bo kupujemy kartony, tak jak my na duży projekt to kupujemy po, nie wiem, kilkaset czy tam po 1000 sztuk z każdego modelu. Jak zostanie, to się po prostu robi zwroty i tyle. Ale na domku jednorodzinnym, no to komu się chce, żeby dokładnie policzyć, czy ma jedną łazienkę, czy dwie łazienki, a może toaleta, a może w kotłowni coś będzie w podwójnej płycie, a w kuchni może będzie jakaś tam podwójna płyta i płytki dojdą. No jest tych opcji kilka i wtedy elektryk naprawdę musi ruszyć głową, żeby założyć odpowiednią puszkę w odpowiednim miejscu. I o ile dalej jakby koło się zamyka, że założymy za płytką puszkę do podwójnej płyty, dalej można założyć pierścienie przedłużające, da się to ominąć, o tyle zakładając puszkę do podwójnej płyty w pojedynczą płytę, już jej się nie da wepchnąć. Ona już do wycięcia jest. A wycinając, wycinamy ten pierścień, który trzymie jakby gniazdko. To jest duży problem i takie błędy się zdarzają. Dlatego 2 lata temu, 3 lata temu w zasadzie już, my jako firma, pracuję w norweskiej firmie elektrycznej od lat, my jako firma przeszliśmy na puszki ABB, które są sprzedawane tu w Norwegii. I taka puszka ABB wygląda tak. To jest puszka ABB, a jeszcze nie powiedziałem. Te mają, każda mufa jest na 16 i na 20. Wyjmując jedno, mamy na 16 peszel. Wyjmując biały insert, mamy 20 peszel. Można opcjonalnie wymienić mufy na 25 jeszcze, ale to rzadko kiedy jest takie potrzebne. Dlatego drogie, bardzo dobre jakościowo, w sensie materiał jest świetny, wykonanie świetne, ale zbyt mało uniwersalne. Wracamy do puszek ABB. To jest puszka ABB, model AU.80.2. Jest też model AU80, który nie ma blachy. I tę blachę wtedy można, ale dalej można tą blachę założyć. To nie jest tak, że AU80 po prostu nie da się. Da się, tylko że blachę trzeba dokupić osobno. I teraz tak. One tak przychodzą z fabryki. To jest puszka na pojedynczą płytę. Tu jest 12 mm. Tu i tu. Jeżeli potrzebujemy na podwójną płytę, trzeba wyjąć dystans i wystarczy wepchnąć. W tym momencie mamy na podwójną płytę. Tak? Ona się nie cofnie, ale to jest to, o czym mówię. Jeżeli byśmy popełnili błąd i założymy taką puszkę na pojedynczą płytę, gdzie będzie wystawała, to dalej mamy szansę, w zasadzie nie niszcząc nic koło, tutaj wcisnąć wkrętak i delikatnie, no to akurat nie, ale to się da zrobić. Tu trzeba odblokować taki zaczask i wtedy można jakby cofnąć i tą puszkę z powrotem zrobić na 12. Co prawda nie mamy tego dystansu, który jakby jak puszka jest przymocowana w ten sposób, o w ten, to ten dystans, będąc tutaj, powoduje, że puszka się opiera o płytę. Jeżeli go nie ma, no to ona delikatnie będzie wychodzić. Ale jest sytuacja do uratowania, tak? Czyli nie jest beznadziejna, że się nic nie da zrobić. I teraz tak. Doszliśmy już do tego, że mamy na podwójną płytę. Tu jest taki, tu widać, tu jest taki zaczask, który blokuje, że ona się już potem nie cofa. No ale możemy dojść do wniosku, że dobra, w łazience mamy podwójną płytę gipsową, czy tam płytę OSB, MPF, jakąkolwiek plus gipsową. No i dochodzą płytki, które mają też centymetr czasami. Tu są śruby. Tu jest jedna, tu jest druga. Wykręcając te śruby, to są śruby, które jednocześnie są śrubami mocującymi gniazdko, ale oprócz tego tu są dodatkowe otwory, w które można wkręcić, tu pasują zwykłe wkręty, na przykład takie do gipsu. Można wkręcić wkręty i dalej można coś na 4 śruby. Na przykład na 4 śruby są przykręcane domofony. Na 4 śruby są przykręcane monitory do, czy tam mocowania tabletów do monitoringu albo do zarządzania smart instalacjami w domu. Wtedy taką puszkę montujemy. Magistrala plus zasilanie dochodzi do puszki. Na to montujemy ramkę z indukcyjnym ładowaniem, bo zazwyczaj te wszystkie systemy KNX-a są na iPadach robione. No to teraz już z indukcyjnym ładowaniem i wtedy na 4 śrubki jest to mocowane, żeby to na pewno nie spadło. Ale wracając do tego modelu, tu w środku widać takie skrzydełka. Wystarczy to skrzydełko odblokować. Jedno, drugie.
I tu o 9 mm, o centymetr w zasadzie, można jeszcze ten pierścień wykręcić. W tym momencie mamy prawie 3 cm, czyli podwójna płyta plus płytki, tak? Oczywiście poziom ustawiamy, jak nam pasuje. Zamykamy skrzydełka. Tu trzeba zwrócić uwagę, żeby one kliknęły, tak? I wkręcając, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, one mają dziurę. Jeżeli je zamkniemy, wkręcając śrubę, po prostu ją blokujemy. Dalej można obrócić delikatnie ringiem, ale jest zablokowane, czyli nie traci poziomu, no to już jest bardzo ciężko, nie traci nam poziomu, jeżeli mamy gniazdko, czyli nie da się tego złapać za gniazdko i przekręcić. No i mamy zablokowane, że to już dalej nie wysunie się, nie? Bo tu jest gwint, tu jest w środku, tu nie wiem, czy widać, tu widać gwint, tu jest w środku gwint. To by było odnośnie regulacji. I teraz ile mamy wyjść? Bo to o takie rzeczy też ludzie pytają. Oczywiście do tych puszek też są akcesoria. Czyli na przykład jeżeli komuś bardzo zależy, to można do tych puszek dokupić taki zestaw, taką mufę, też czerwoną, tylko że ona na przykład ma 5 wyjść na 16 peszel i wtedy tu się wkłada taką mufę, ona ma 5 wyjść na 16 peszel. Nie stosujemy tego, bo to jest połowa ceny puszki, ale gdyby ktoś bardzo chciał, to da się takie coś kupić. Nie wiem, czy w Polsce da się to zamówić, ale na pewno da się takie coś kupić, bo są takie akcesoria. Jeżeli chcemy łączyć w pakiety te puszki, aha, no z tymi wyjściami jeszcze. Mamy 6 wyjść na 16 peszel, to oczywiście trzeba wyłamać. Po wyłamaniu tu widać taki ząbek. Tu jest taki ząbek. On w środku wygląda, jest po to tylko, żeby peszel zbyt głęboko nie wszedł i żeby zablokować go. Czyli mamy 6 wyjść na 16 i po przełożeniu tą blachę, jeżeli wyjmiemy, To tu mamy wyjścia na 20. Fabrycznie blacha jest założona w miejscu, gdzie są wyjścia na 20. Czyli ktoś może nie zwrócić nawet uwagi. Po wyjęciu blachy i przełożeniu w inne miejsce, bo wszystkie boki są takie same. Czyli fabrycznie jest puszka, gdzie ma tylko szesnastki, a jeszcze z tyłu są dwa wejścia. Fabrycznie jest puszka, gdzie są tylko szesnastki. Potrzebujemy 20, wyjmujemy blachę, przekładamy w miejsce szesnastki i automatycznie mamy dwa wyjścia na 20. Tylko dwa. Teraz co do łączenia puszek w pakiety. Tu są takie prowadnice. Wystarczy wsunąć. Oczywiście po wyłamaniu tych, ale to nawet można później wyłamać. Cała filozofia. Dokładamy z boku ogranicznik, jeżeli mamy na jedną puszkę, na jedną płytę, przepraszam. I tak to wygląda. Tu jest płyta, tu jest do stendera, tu się zapiera nam o... Sorry, nie ten palec. <laughs> Tu się zapiera o płytę, sztywne, stabilne, nie da się tego wyrwać. Teraz co do mocowania do stenderów, do słupków. Oczywiście są dalej ząbki, bo nie wspomniałem jeszcze o tym, że te puszki i tak samo te atmany mają już jakby ząbki wygięte. To jest po to, żeby wbić młotkiem w drewno. Nie sprawdza się ta metoda zbyt dobrze. Sprawdza się, ale nie jest idealna, ponieważ wystarczy, że trafi któryś na sęk albo na słoje i on już nie chce wejść, się zagnie, nie trzymie. My jako elektrycy często, gęsto po prostu te ząbki wyłamujemy i używamy śruby. ABB prawdopodobnie się zasugerowało takimi rozwiązaniami, poszło po pomysł do głowy. Jeżeli ktoś bardzo się upiera, ząbki dalej są, tak? Są po prostu wytłoczone, wystarczy go odgiąć w odpowiednie miejsce. I dalej jest ząbek, dalej można go wbić młotkiem, tak? Ma nacięcia, frezy takie. Dalej go można wbić młotkiem, nie ma problemu. Można go spokojnie odgiąć z powrotem. I mamy znowu płaską blachę. Ja osobiście używamy, zwróćcie uwagę, że te dziury mają takie fazy. Wszystkie. Ta duża dziura pasuje idealnie pod łeb wkręta do gipsu. Te dziury pasują pod wkręty tak zwane tarasówki. A te małe są pod gwoździe. I to są podgwoździa takie, jak my używamy do niektórych klipsów. Te frezy są po to, że bardzo dobrze trzymie puszkę, a jest idealnie gładkie. To ma przy pojedynczej puszce, przy pojedynczym gniazdku nie jest to jakiś tam duży problem, bo płyta gipsowa ona się po prostu wgniecie. Ale przy pakietach jest problem, bo płyta odstaje.
Nie widać tego optycznie, jakby, że my jakby tego nie widzimy za bardzo na samej płycie, ale widać to potem, jak założymy ramkę. Jak założymy ramkę poczwórną, powiedzmy, to narożniki górne i dolne odstają. Dlatego my jako elektrycy albo dodatkowo tą belkę, w którym jest montowana 2, 3, 4, 5 puszek, delikatnie podcinamy i wycinamy to drewno, żeby te blachy się schowały. Ale dodatkowym atutem jest to, że wkręcając wkręt, przez to zafrezowanie łepek wkręta jest płaski. Nie mam tu żadnego wkręta, też mam tu od elektromagnesu. Może uda mi się pokazać. Co prawda to nie jest wkręt do drewna, to jest zwykła śruba. To akurat jest za duże. A, tu. Ale chodzi o to, że wkręcone, dociągnięte, a tu, to akurat jest nie ten model, ale jest po prostu prawie na płasko wychodzi. I to nie przeszkadza tak bardzo przy gipsach. Co dalej jakby przy pakietach 2, 3, 4 puszek my staramy się, przynajmniej w naszej firmie staramy się delikatnie naciąć i zwykłym nożem. Wystarczy tam milimetr podciąć drewno, żeby te blachy się głębiej schowały, wtedy jakby nie ma problemu, gips jest na płasko. I te puszki można u mnie kupić. Ja je mam możliwość, że zamawiam z polskiej dystrybucji, w sensie źle mówię, nie z polskiej dystrybucji, ale one nie przyjeżdżają ze Skandynawii, one są kupowane w Polsce. Miałem możliwość się dogadać jakby z przedstawicielem od ABB i mam możliwość kupowania takich puszek, ale tam jest minimum logistyczne wysokie. Także no nie dziwcie się, że jeżeli ktoś chce ode mnie kupić 5 tych puszek i akurat ich nie mam na stanie, no to trudno mi jest je zamówić, bo no minimum logistyczne jest bardzo wysokie, a że puszki są drogie, no to ja nie chcę sobie też blokować jakby kasy, a nie jestem żadną firmą, żeby mieć stany magazynowe. Aczkolwiek staram się mieć w garażu zawsze kilkadziesiąt sztuk, bo przeważnie ludzie potrzebują 20-30 puszek, no to takie to jakby od ręki są dostępne. Jeżeli ktoś potrzebuje 100 lub więcej, czas oczekiwania od momentu, kiedy zamówi, to czas oczekiwania jest w okolicach 3 tygodni. No tak myślę, że w ciągu 3 tygodni się da to załatwić. No i tyle. No, wysyłam je z Polski, wysyłam je kurierem, zazwyczaj przez DHL. Także, że płatność za pobraniem, nie kupujecie kota w worku. No tak to bywa, że być może się ten rynek rozwinie i wtedy pomyślę o jakimś sklepie, żeby mieć tych akcesoriów więcej. No na razie tylko te puszki, a wynikło to z tego, że sam dla siebie potrzebowałem, bo buduję dom pod Poznaniem drewniany Dlatego też zacząłem się dowiadywać, gdzie można kupić. Na początku ze Schneiderem rozmawiałem, no to tam minimum logistyczne to już było takie, że kosmos. Wiem, że ludzie ściągają gdzieś ze Szwecji, ze Skandynawii, a no nie chciało mi się w tym. Sam mogę sobie przywieźć ze Szwecji, ze Skandynawii, ale że dość dużo zapytań o to miałem, no to zacząłem drążyć temat, udało się i no jestem takim trochę pośrednikiem. No nie będę oszukiwał, że nic z tego nie mam, bo to nie jest tak, że nic z tego nie mam, za darmo się nic nie robi tak naprawdę. Zarabiam tam parę groszy na tym, ale nie na tyle, żeby prowadzić firmę i wysyłać faktury. Także u mnie są tańsze niż u innych, ale bez faktury. Bo tak jest na razie przynajmniej. To jest dobra wola każdego, czy ktoś chce, czy nie. No, co tu dużo mówić. No i tyle w temacie. Jeżeli chodzi teraz o akcesoria do tych puszek, w sensie jakie peszle, jakie kable. Peszel pasuje idealnie i jest naprawdę godny polecenia z firmy AKS Zielonka. Mają bardzo dobre peszle, różne. Ciekawostka. Jeżeli wejdziecie na stronę akszielonka.pl, w osprzęcie rury karbowane znajdziecie zakładkę Rurkas. I to są peszle z przewodami. Niestety drut, ale z pojedynczymi żyłami. Są dużo lepsze niż oferowane przez pana Przyłębskiego chyba, czy Przyłębskiego. No ponieważ on sprzedaje peszel z kablem, ale z przewodem. Tak naprawdę tam jest wciągnięty YDY w peszel. Lepsze to jest niż nic, ale współczuję elektrykowi, który zdecyduje się użyć tego i w tej puszeczce podłączyć na przykład 4 kable 2,5. To graniczy z cudem. Zwłaszcza jak nie przewidzi sprawy i nie rozizoluje sobie tego wcześniej. A znając polskich elektryków, nie rozizoluje sobie tego wcześniej, ponieważ na izolacji zrobi sobie opisy. My, używając pojedynczych żył, praktycznie nie stosujemy tutaj opisów żadnych. Oczywiście pracuje się z jakimś tam planem i schematem, dlatego i z jakimś systemem to robimy, że przychodzę do pracy po moim koledze, który robił instalację i nie muszę się specjalnie zastanawiać, z której strony zasilanie jest, a z której strony co innego, bo jakiś tam system stosujemy. Ale tu raczej opisów się nie stosuje. No a w Polsce dalej jest, że przewody muszą być opisane i najlepiej napchane w puszce na maksa, no bo to są oszczędności, no nie? Bo po co więcej puszek, po co łączeniówki jakieś, jak można to wszystko gdzieś tam nogą upchać potem za wyłącznikiem i tyle. W szkieletówce tak się nie da, bo jeżeli te puszki są dość delikatne i ona się trzymie na jednej śrubce, to tu się nie da, nic się nie da upchać nogą, nie?
No i to tyle o rurach i o peszlach, a przewody, jeżeli byście chcieli, i to są dostępne w Polsce oczywiście, w Julii na przykład można kupić peszle AKS zielonki, a przewody, jakie polecam, i to by były takie same przewody, jak w Skandynawii się używa, to przewód na przykład fabryka kabli lub hurtownia kabli Elpar, przewód o nazwie H07V-R. I to jest przewód typu linka, ale linka o 8 żyłach tylko. Czyli żeby ją podłączyć do urządzeń typu gniazdko wyłącznik, nie trzeba stosować tulejek zaciskowych. I taka linka jest stosowana w kablach typu prefiks, które są sprzedawane tu w Skandynawii jako gotowe przewody, peszel z przewodami. W Polsce można ten przewód kupić osobno i jeżeli ktoś ma czas i chęci, to można go po prostu wciągnąć. Da się. I wtedy nie ma problemu. I nie zwracajcie uwagi na jakieś tam pierdyliony o normach, bo polska norma nie nakazuje używania peszla, zaleca. A jedyne, o czym mówi, to że przewody muszą być w podwójnej izolacji. I w tym momencie, jeżeli przewód, pojedyncza żyła jest testowana na 750 V i jest w rurze osłonowej, czyli to jest traktowane jak przewód w podwójnej izolacji. Także tu nie ma jakiegoś tam pieprzenia, że pojedyncze żyły w peszlu nie spełniają normy. Bzdura. No i tyle w tym temacie. I to chciałem jakby przekazać i powiedzieć. No mam nadzieję, że rozjaśni to co niektórym, jak ten system wygląda i jak to działa. Także pozdrawiam i w razie pytań chętnie też służę pomocą, jeżeli chodzi o instalację w domu szkieletowym, generalnie o zagadnienie domów szkieletowych, bo no mam jakie takie tam wyobrażenie o tym i pojęcie. I tyle.